Rowerki. Co jest ważne podczas jazdy na rowerze? No, jazda na rowerze jest jakby powieleniem naszej pozycji siedzącej. Oczywiście w zależności od rodzaju rowera to będzie pozycja bardziej pochylona, czy tam wręcz skulona. Ewentualnie w tych miejskich rowerach może być to pozycja bardziej wyprostowana. Natomiast jest to nadal pozycja siedząca, gdzie no, dostaje trochę w kość dolny odcinek kręgosłupa. W związku z tym dobrym przygotowaniem do jazdy na rowerze będzie po pierwsze ćwiczenie mięśni głębokich miednicy i mięśni głębokich brzucha, dzięki którym będziemy mieli takie oparcie dla dolnych pleców, w ogóle dla całego kręgosłupa i dla całego ciała. Musisz sobie znaleźć guzy kulszowe. Myślę, że już pamiętacie z różnych treningów, to są takie dwa twarde punkty naszej miednicy. Jak sobie wyczujesz te dwa twarde punkty, możesz tą miednicę przechylić do przodu, do tyłu, pokołysać się na boki, tak żeby sobie rzeczywiście dokładnie wyczuć, gdzie są szczyty guzów kulszowych. I właśnie zatrzymujesz się na tych szczytach guzów kulszowych. Zauważ, że mój kręgosłup, on nie jest podwinięty. On jest delikatnie tutaj w tym dolnym odcinku kręgosłupa, delikatnie wygięty, tak jak wygięty być powinien odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Siedzisz sobie na tych szczytach guzów kulszowych, musisz mieć dobre podparcie stóp. Tutaj sobie możesz pracować. I takim pulsacyjnym ruchem, napięciem odbijasz się od guzów kulszowych i rozluźniasz pozycję. I takie odbicie od guzów kulszowych, poczujesz, że cała sylwetka wyciąga się w górę, poczujesz, że napinają się te mięśnie jakby od spodu miednicy i dalej może troszeczkę mięśnie idące w głąb brzucha i wzdłuż kręgosłupa. I potem rozluźniasz. Jak rozluźniasz, to zauważ, że ta pozycja się robi taka bardziej miękka, tak się wtedy w tej pozycji siedzącej zapadamy. Tak? Czyli odbicie, rozluźnienie. Odbicie, rozluźnienie. Teraz bardzo ważnym elementem w tym ćwiczeniu jest brak napięcia tutaj ud i pachwin. Czyli to napięcie owszem prowokujemy, ale to jest tylko napięcie miednicy, mięśni miednicy, natomiast w ogóle nic się nie dzieje, nie czuję żadnego napięcia w pachwinach, nie czuję żadnego spięcia w ud, nie zaciskam pośladków, bo to też jest bardzo ważne. Okay? Czyli bez pośladków, bez ud, bez tutaj pachwin, bez aktywności pachwin. I tak sobie pracuję. Hop, napinam, rozluźniam, napinam, rozluźniam. Jak Ci się to jeszcze uda połączyć z oddechem, to napięcie podczas wydechu No to jeszcze ćwiczenie będzie bardziej efektywne, ponieważ mięśnie pomocnicze, mięśnie wydechowe to są mięśnie między innymi głębokie brzucha. Czyli to jest pierwsze ćwiczenie. To trenowanie właśnie mięśni głębokich miednicy. Drugim ćwiczeniem jest troszeczkę przygotowanie obręczy barkowej, czyli podpór. Przechodzę sobie do pozycji stojącej, mogę sobie dalej pracować. Podpieram się, ja się na razie podpieram na ramionach, ale to samo można zrobić sobie na przedramionach. Na razie podeprzyjmy się na ramionach. Palce dłoni rozkładam bardzo szeroko. Nadgarstków nie załamuję się na tych nadgarstkach, nie wiszę na tych nadgarstkach, tylko aktywnie się od tego biurka odpycham. Ta dłoń jest aktywna. Trochę tak jakbyśmy tutaj w środku dłoni trzymali coś bardzo małego, czego nie chcemy zgnieść. Coś bardzo małego, czego nie chcemy zgnieść. Czyli aktywne ręce, aktywne ramiona i łopatki, tak? I tutaj troszeczkę skracam mięśnie brzucha. Tylko zwróć uwagę, ja nie podwinęłam miednicy, tylko pracując tutaj ramionami, jakby ściągnęłam żebra. Odepchnięcie ramion od biurka łączy się z takim ściągnięciem i lekkim zaciśnięciem żeber. Nie kulę się w barkach, tylko cofam brodę i powiększam tą przestrzeń między barkiem i uchem. Tak? Czyli to jest taka pozycja, powiedzmy, standardowa podporu. Natomiast aktywna dłoń, przedramię, ramię, łopatki, długa szyja, aktywne żebra. Ja sobie tutaj przesunęłam nogi na palce, wyszłam na palce i tutaj się podpieram, a tutaj sobie pracuję, przyciągając raz prawe, raz lewe kolano do brzucha. Tak, głowy nie wyciągam do przodu, pamiętam zawsze, żeby ją lekko cofnąć. I tutaj coś tam sobie mogę robić cały czas, czytać, patrzeć ewentualnie, a tutaj ćwiczę. Napięcie, słuchajcie, idzie od łopatki pod żebra. Ok? I cofnięta broda. Hop, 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 hop. Mogę sobie tu poruszać głową na prawą, lewą stronę w tej pozycji. Do góry, w dół. Mogę sięgnąć ramieniem, utrzymując stabilność na tej drugiej ręce. Tak? Czyli ćwiczę różnymi sposobami.
Ok? Utrzymując aktywny podpór. Aktywne ręce, łopatka, mięśnie klatki piersiowej, cofnięta broda. Ok? A brzuch się automatycznie, jak tutaj się dobrze ustawimy, to ten brzuch automatem się nam sam ustawi. Miednica nam nie opada, no ale to jest związane z tym odpychaniem się od biurka. Czyli druga sprawa to był podpór. Teraz przejdziemy sobie na chwilę na matę. Najpierw na macie wykonuję sobie ćwiczenie w pozycji leżącej, które troszeczkę mi rozluźni dolny odcinek kręgosłupa, troszkę okolice pośladka guza kulszowego. Przysuwam się czubkiem głowy do ściany, tak żebym mogła się lekko tym czubkiem głowy w ścianę wcisnąć. Uginam sobie prawą nogę, łapiąc stopę od wewnątrz, odpycham od siebie kolano, celując nim do podłogi, czyli tak dociskam stopę, żeby kolano podążało w kierunku podłogi. Plecy leżą, ta miednica mi się nie skuliła. Fajnie, jeżeli uda mi się jeszcze wyprostować nogę i dążę do tego, żeby właśnie tym czubkiem głowy jak najbardziej sięgnąć w kierunku ściany, czy cokolwiek, co sobie położycie. To możecie nawet położyć kubek z kawą po prostu za głową, żebyśmy coś nam dotykało czubka głowy, żebyśmy wiedzieli, że się mamy w to wciskać. Okay? I później sobie robię dokładnie ten sam ruch na drugą nogę. Łapię od wewnętrznej strony za stopę. Stopa jest równolegle do podłogi. Odpycham kolano na zewnątrz. Okay. Plecy leżą na podłodze. Dociskam nogę do podłogi. Prostuję przeciwną i dążę do tego, żeby czubkiem głowy sięgnąć do ściany. Wdech, troszkę rozluźnienia. Wydech. Dążę czubkiem głowy do ściany. Wdech, troszkę rozluźnienia i wydech, dążę czubkiem głowy do ściany. Okay. Potem pomaszeruję sobie trochę na pośladkach. Rowerzyści zazwyczaj mają dość mocno napiętą tą całą taśmę tylną, cały tył nogi, zwłaszcza okolice właśnie pośladka, guza kulszowego i dolnego kręgosłupa. Więc dążycie do tego, żeby po pierwsze usiąść sobie, wypychając pośladki do tyłu. Wiem, że dla niektórych może to być po prostu niemożliwe do wykonania. Wtedy troszkę uginamy kolana, ale dalej dążymy do tego, żeby te pośladki były lekko wypchnięte. Ja na razie będę pracować tylko jednym pośladkiem. Używając mięśni brzucha, przekładam ten pośladek do przodu, do tyłu.
Do przodu, nie szurając nim o podłogę, tylko podnosząc, przekładam. Podnoszę, przekładam. To samo druga noga. Podnoszę, przekładam. Podnoszę, przekładam. Nie napinają mi się uda, nie napinają mi się pachwiny. Chociaż gdzieś tam głęboko w miednicy będę czuła aktywność mięśni. Plecy są wyciągnięte, wyprostowane. I z tych pozycji, znacie na pewno to ćwiczenie jeszcze ze szkolnych lat, maszeruję na pośladkach do przodu i do tyłu. Ja maksymalnie chcę uruchomić tutaj dół pleców. Maksymalnie się wyprostować i uruchomić dół kręgosłupa. Hop, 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 hop i do przodu. Hop, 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 hop. Wcale nie łatwe ćwiczenie wbrew pozorom. Okej. I teraz będzie mi potrzebna taka sytuacja, że szczerze mówiąc nie przygotowałam sobie ręcznika, ale może mi się to uda zrobić bez ręcznika, bo teraz tak, potrzebny nam jest kawałek czegoś, co się będzie nam ślizgało po podłodze. Ja mam dość śliską podłogę, więc to mi wystarczy. Chcę zmobilizować tylną grupę, tutaj mięsień dwugłowy, do pracy, do roboty. Ręce ustawiam wzdłuż ciała. Podnoszę biodra do góry, nie pcham brzucha, ale staram się podciągnąć, rzeczywiście podnieść biodra, zapracować troszeczkę pośladkami. Szyja jest wyciągnięta, barki sobie leżą spokojnie. Jak nie macie śliskiej podłogi, to musicie sobie znaleźć coś, co będziecie mogli hop, przesuwać po podłodze do przodu. I zwłaszcza ten ruch cofnięcia, podciągnięcia pięty pod pośladek jest ważny, ponieważ my, jeżdżąc na rowerze, często myślimy o pchaniu pedała do przodu, a jakby to jest nieprawidłowy ruch napędzania. Napędzanie rowera jest to pociągnięcie pedała jakby za siebie, pod pośladek. No i chcemy, a te mięśnie dwugłowe są takie, one są takie mało aktywne, takie sflaczałe bym <laughs> powiedziała, więc dobrze od czasu do czasu sobie przypomnieć, że w ogóle ten tył mamy. Chodzi nam o ten mięsień od dołu podkolanowego do pośladka, nie łydki. Okej? No, czyli takie sobie szuranie po podłodze. Okej?
I jeszcze jedna pozycja przy biurku, pozycja no, w podporze można powiedzieć, taka już przypominająca trochę pozycję rowerową. Stopy ustawiam sobie na szerokość bioder, lekko uginam kolana. Teraz bardzo ważna jest tutaj praca na przedramionach. Wyobraź sobie, że chcesz łokcie, ramiona, masz kartkę, o, opierasz się na kartce papieru i tą kartkę chcesz przedrzeć na pół.
Nie? Czyli te ramiona rozpychają nam się na boki, ale jednocześnie dość mocno odpychają nas od biurka. Tak? Czyli to nie jest tylko rozpychanie i te łopatki nam zaczynają wystawać, tylko to jest rozrywanie na boki i równoczesne odpychanie się w kierunku sufitu. Tak, tu mam pozycję, tu mam lekko ugięte kolana. Teraz trzymając stabilną pozycję obręczy barkowej, poruszam miednicą. To jest ruch, który jak Ci zesztywnieje odcinek lędźwiowy na rowerze, możecie sobie sami go wykonać, nawet opierając się na kierownicy na ramionach, prawda? Poruszać na zmianę prawym, lewym pośladkiem do tyłu, tak żeby troszeczkę jakby zmienić położenie tego dolnego kręgosłupa. Tak? I później zatrzymuję go neutralnie. Okay? I tylko troszeczkę podciągam, jakby troszeczkę skracam brzuch. Bez ruchu kulenia jakby miednicy. I tak samo to się tyczy głowy. Jak chcesz rozluźnić troszeczkę na rowerze obręcz barkową, kręgosłup pomiędzy łopatkami, to fajnie jest, nawet jak jesteś w tym wyższym ustawieniu, puścić na chwilę jedną rękę, puścić na chwilę drugą rękę, popatrzeć się, zmienić jakby kierunek ustawienia głowy na jedną, na drugą stronę. Oczywiście wszystko w takim zakresie, żeby to było bezpieczne, prawda? To nie będą jakieś duże ruchy, tak jak tutaj przy biurku, ale jak sobie to przy biurku wypróbujecie, to później na rowerze też będzie łatwiej sobie to zrobić, tak? Czyli jeszcze raz, miednica, przód, tył, pociągnięcie prawego, lewego pośladka, ręce, jedna, druga, może Ci się gdzieś ją tam uda wyciągnąć do przodu. No i głowa na boki, do przodu pod siebie. No i może Ci się uda cały kręgosłup lekko wygiąć w jedną, w drugą stronę. To są takie ruchy mobilizujące, odciążające. Fajnie, warto je ćwiczyć, ponieważ łapiemy ten nawyk, już ten ruch sam w sobie nie jest dla nas trudny i możemy go w różnych warunkach wykonać. Pozycja rowerowa jest dla mnie taką pozycją trudną, nie bardzo ją lubię. W związku z tym też ćwiczenia takie przygotowujące staram się przygotować tak, żeby gdzieś tam nie powielały waszej pozycji siedzącej, tylko jakby troszeczkę gdzieś tam wychodzić z tych takich pozycji niekorzystnych dla ciała. A pamiętajcie jeszcze, żeby sobie ćwiczyć też sam kark, szyję. O, Jeszcze jedna rzecz, ponieważ jak jedziemy na rowerze, to często ta głowa nam się po prostu zapada i wyłazi nam w ten sposób do przodu, prawda? Więc ćwiczmy sobie, popatrzcie, ten ruch. Jakby pociągnięcia potylicy, cofania brody i teraz siłuję się sama ze sobą. Naciskam głową na ręce, rękami na głowę. Głowa jest pięknie wycofana, tył szyi wyciągnięty, wydłużony. Chwilę trzymam, 3-4 sekundy i rozluźniam. Tak? I później znowu. Chwilę przytrzymuję i rozluźniam. Im ta szyja będzie silniejsza, prawda, tym też dłużej wytrzymacie w takiej w miarę poprawnej pozycji. Tak? Ona się tak bardzo nie zmęczy. Jak nie, no to zazwyczaj ta pozycja robi się taka klapnięta. Jest dużo napięcia wtedy tutaj na obręczy barkowej. Tak. Powodzenia! I oczywiście po rowerach obowiązkowy trening rozluźniający. Bardzo ważny.